Cześć, tu mfx, Retrogralnia. W tym tygodniu w ramach akcji Multi Platform Games ogrywamy dla Was grę Rick Dangerous 2. Jako że pierwszy mój kontakt z tą grą był na platformie C64, także właśnie na tym komputerze dzisiaj będziemy grę testować. Gra jest kontynuacją no dość, powiedziałem nawet przełomowej części pierwszej, Ricka. Wyszła na różne platformy, mieliśmy nawet recenzję na naszym kanale retrogralniowym. A dziś spróbujemy sobie zagrać w dwójkę. Dwójka tak naprawdę... Fabułę może obejrzymy sobie w intrze. Dwójka przenosi nam akcję w przestrzeń kosmiczną, to po pierwsze. A po drugie wprowadza kilka nowych mechanik, ale tak de facto to jest, bardziej można to rozpatrywać jako paczkę nowych poziomów. Mamy trochę więcej starego, dobrego, rickowego platformowania. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy tutaj 5 poziomów. Gra była tylko na dyskietkach, przynajmniej tak w normalnym swoim stanie wydana. W przeciwieństwie do części pierwszej, która była również kasetowa i mieściła się cała w jednym pliku. Tutaj gra jest tak duża, że ma 5 poziomów, z których każdy dogrywał się z dysku. To oczywiście nie przeszkodziło naszym tutaj ulubionym przedsiębiorczym dystrybutorom gier pociąć te gry na 5 części i sprzedawać na kasecie oddzielnie. W takiej właśnie postaci w to grałem, jako że stacji dysków nie posiadałem w młodości. Dziś możemy to naprawić, zagrać sobie we wszystkie części po kolei, łącznie z menu. Także zaczynamy grę. Hyde Park Londyn. Nasz bohater Rick wrócił po ukończeniu jedynki do Londynu. Aż tu nagle okazuje się, że Londyn padł ofiarą najazdu UFO. Różne UFA już nad miastem krążą, dlatego Rick, nie czekając ani chwili, przeobraża się w swoje kolejne alter ego. Z Indiana Jonesa zmienia się we Flasha Gordona i rusza na pomoc. I zaczyna naszą akcję, tak jak w jedynce goniła nas kula, tutaj gonią nas takie lasery, trzeba tylko iść w prawo. No to jest dopiero wprowadzenie do mechaniki. Przypomnijmy, że bohater ma kilka metod eliminacji swoich wrogów, to jest pierwsza z nich, strzał z lasera. One są bardzo fajnie porozmieszczane pod kombinacjami. Wciskamy fire i kierunek. Fire góra to jest nasz zaufany blaster. Fire dół zostawiłby, tak jak w jedynce Rick zostawił dynamit, tu ma takie granaty. Te granaty są zresztą ściągnięte z filmu Terminator. Te granaty można nie tylko zostawić i tu nowość, pierwsza nowa mechanika. Granat można również puścić po podłodze w ten sposób. Oraz w jedynce chyba tego nie było. W dwójce mamy sekrety. To jest nasz pierwszy secret. Gramy na twardo, bez nieśmiertelności i bez nieskończonych strzałów. Możemy sobie pozbierać trochę punktów i trochę granatów.
I idziemy w górę. I po raz kolejny atakują nas strzały znikąd. Taki trademark troszkę serii. Pułapki, które nie są możliwe do przewidzenia. Jeśli gramy pierwszy raz, to prawdopodobnie tutaj zginiemy, bo musimy tę grę przechodzić metodą prób i błędów i uczenia się jakby kolejnych pułapek, ginąc od nich. Tu u góry mamy prąd, który musimy sprytnie przeskoczyć. Zobaczymy, czy mi się uda. Udało się. Czekam się do guzika. Guzik wyłącza nam prąd i tu kolejna, kolejna, kolejna pułapka, która została na nas gra. Większość ludzi zakłada, że ten guzik wyłączył jedną i drugą przeszkodę, ale wyłączył tylko tę drugą. Pierwszą musimy nadal ominąć. Celny strzał i spróbujemy sobie ściągnąć tego gościa. Oni mają bardzo proste AI. Ale spróbujemy go skłonić, żeby do nas zszedł. No chodź, no chodź, idzie. Ku zgubie. Giń. Tak, tutaj gra pokazała nam strzałeczką, co mamy wcisnąć. Idziemy w prawo. Czy zginę? Czy zginę? Spadnę? Spadnę? Nie spadłem. Akurat miałem to obczajone. I tutaj mogę robić nawet speedruny, bo w zasadzie gra pozwala na to. I mamy kolejną strzałeczkę, która zachęca nas do wciśnięcia guziku z prawej. Ale gdybyśmy to zrobili, zginąłbym natychmiast od tych działek na górze, więc wcisnę ten lewy guzik, który jest akurat tym guzikiem dobrym. O ile w jedynce strzały padały z najróżniejszych miejsc i nie było nawet takich działek jak tutaj w ścianach. No tutaj jest troszkę uczciwiej, troszkę uczciwiej. Jest trochę mniej tych wyskakujących kolców, których nie dało się zobaczyć. I działka w większości są widoczne. No ale gra jest nadal zdradliwa i nadal polega na ginięciu. Tu mamy kolejny secret, który zbiorę. To akurat nic mi nie groziło, ale w jedynce był taki moment, w którym po wysadzeniu takiej ściany ona leciała prosto na nas, wbrew jakimkolwiek prawom fizyki. Tu akurat było bezpiecznie. Zbieramy, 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 zbieramy. I idziemy dalej, ahoj przygodo. Przy okazji ta zmiana ekranów posłużyła nam za save point, który w grze jest niewiele, a że ginie się często, to warto z tego korzystać. Zwłaszcza, że stracone dwa granaty można sobie łatwo odnowić. Pozbędę się jeszcze tego gościa na dole. I zbiorę punkty. Teraz delikatnie. Ja już mam odruch kucania, jeśli tylko widzę działko z prawej, bo nigdy nie wiadomo, kiedy on wystrzeli. Ten chyba nie jest dość sprytny, żeby zejść tu do nas na dół. Więc ja zejdę do niego na górę. Okej. Znowu pułapka. Wyłączyło się tylko górne działko. Ach!
Nie ma tak dobrze. Gra jest bardzo fajna. Bardzo fajnie się kontroluje tą postać, ona fajnie reaguje. Jest na przykład kontrola lotu, nieczęsta rzecz w grze. Wszystko bardzo fajnie, płynnie zrealizowane. Mimo że mamy tu taką 8-bitową maszynkę, to grafika naprawdę wygląda fajnie. Niewiele z gier 8-bitowych, które ma aż tak fajną kreskówkową postać, także nawet uśmiech jej widać. A tutaj bardzo fajnie. Dobra, za chwilę będę miał kolejną okazję, żeby zginąć. Ponieważ ta platforma nie dojeżdża do końca. I naszym nowym ruchomym granatem pozbywam się przeciwnika i idziemy dalej. Ok, teraz muszę zeskoczyć na dół. W jedynce już pewnie z której strony miałbym kolce. Wyłączyłem działko. A, kolejna. Kolejna podpucha gry. Teraz musimy się skupić. Ten moment jest dość trudny. Prawda jest taka, że wiele z tych poziomów już przechodzę na pamięci mięśniowej, że mam zakodowane w głowie, gdzie są pułapki. O, dokładnie. Kolejny trudny moment, muszę wcisnąć guzik w momencie, w którym platforma jest tam, bo inaczej zginę. Ale dam radę. Nie kusimy losu, czołgamy się na zapas. Precz! Trudno, trzeba będzie poświęcić granat. Tam są jakieś granaty, nigdy nie wiadomo, kiedy włączyć to coś. Haha, wiedziałem. Aj! A niech to, rookie mistake. Na dole przemieszcza się inteligentna beczka. Nie wiem, czy jest inteligentna, ale na pewno jest ruchoma. I jest nie do zabicia też, z tego co pamiętam. Okej, spokojnie. Okej. Nie. Ale mam tu z jedynki uciekanie przed takimi elementami. Okej. Elektryczna podłoga. Nie, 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 nie. Uff. Cudem uniknąłem śmierci. Tam jeszcze z lewej coś ukrytego, ale chyba nie będę już kusił losu. Giń. A! Było blisko. Ha! Ostrożnie wyciek gazu.
Gra się kończyła, co gorsza, kończyły się też strzały. Świetnie. Tu nie wiem gdzie uciec. Tylko w górę. Było blisko. Ta beczka wygląda zdradliwie. Cóż też będzie chciało mnie zabić tutaj? Nie! Precz! Kurczę! Ostatnie moje życie. Boję się tego guzika. Gra przed chwilą pokazała mi strzałkę, ale... No nie wiem. Aj! Mało brakowało. Świetnie. To jest dość ciekawy motyw podłoga, która nie pozwala mi skakać. Zwiększona grawitacja. Nie wiem, czy gdzieś to jeszcze jest użyte w grze. W jedynce były nawet sprężynujące podłogi, tutaj też gdzieś tam się pojawiają. A niejasne przeczucie, że za chwilkę zginę. Jeśli dobrze pamiętam, ta platforma jest chyba nieprawdziwa, ale nie wiem, bo przeraża mnie to działko z lewej. To już, że moja pamięć mięśniowa właśnie się skończyła. I gram teraz na czuja. Fajnie było, gdyby ten robot wszedł na platformę i zjechał nią. Poczekajmy jeszcze chwilę. Jest. Nie zszedł. Jest. Śmierć. Dobra. Ach! Dobrze.
O, kolejna podłoga, po której nie można skakać. Gra dość uczciwie pokazała nam ją wcześniej, więc mamy szansę nie zginąć. Tak, mam takie wrażenie, że dwójka jest jakby sprawiedliwsza trochę od jedynki. Jedynka faktycznie no, powstała w otchłaniach umysłu jakiegoś kompletnego sadysty, który chyba czerpał jakąś siłę życiową z kolejnych śmierci graczy. Haha, niespodzianka, nie doskoczę do drabiny. A na górze czeka na mnie laser, który nie chce przestać strzelać. Aj! Ale już wiem, co trzeba zrobić. Muszę się wysunąć poza krawędź. Nagiąć prawa fizyki. Nie udało się. Kurde, zginąłem ostatni raz. No i kicha. Dobrze, tak wygląda śmierć bohatera w grze Rick Dangerous. Pozostawię swój dumny wpis na pamięci, która tak uleci. Tak, to był pierwszy poziom Ricka. Chciałbym jeszcze pokazać poziom drugi, ponieważ poziom drugi jest dość ciekawy. To właściwie poziom trzeci. Poziom trzeci jest dość ciekawy, ponieważ posiada dwie alternatywne ścieżki przejścia. Tak, Rick zupełnym przypadkiem ląduje na jakiejś dziwnej planecie, gdzie czeka na niego bakula z jedynki oraz przeciwnik. Tu trzeba być trochę sprytniejszym, przeskoczyć tę kulę i możemy sobie iść dalej poziomem w górę, albo możemy użyć ścieżki alternatywnej, która jest tutaj. To jest kompletnie inna droga przejścia przez poziom. One na końcu się złączą, no może nie na końcu, ale gdzieś tam w 2/3, myślę, poziomu się złączą ze sobą i będzie można dalej to przechodzić. Ale dość rzadka sprawa, ktoś napisał w zasadzie dwa poziomy. Straciłem granat. Dla całej gry dosyć rzadka rzecz. Grafika się trochę zmienia, tak jak w jedynce mieliśmy jednak trochę monotonii z grafiką. Praktycznie pierwszy poziom i drugi były takie odstające od siebie, a pozostałe już były dosyć szare. Tutaj mamy bardzo fajne kolory, bardzo fajnie przygotowane tła, sprytnie poskładane z klocków. Bardzo fajnie zrealizowane graficznie. Jak na możliwości C64 to naprawdę, naprawdę jest fajnie. Też tak jak mówiłem, bardzo fajnie jednak się kontroluje tę postać. O, zginąłem w kolce znikąd. Ten poziom jest dość podobny do jedynki.
Grafika tak naprawdę i to zachowanie się postaci, jeśli sobie włączyli wersję amigową, to naprawdę różnice są bardzo małe. Graficznie oczywiście ta gra się różni, ale samo zachowanie postaci, mechanika, fizyka tego wszystkiego, tego całego świata bardzo fajnie jest przeniesiona i w innych platformach, może koledzy, którzy będą za chwilę robić, albo już robili wersję na inne platformy, mogą to potwierdzić albo nie. Z moich doświadczeń z wersją komodorkową, amigową, zachowanie postaci jest bardzo podobne i bardzo właśnie się gra. Jeśli ktoś miał na Commodorku wersję i wsiądzie sobie na Amigę teraz, to myślę, że też nie będzie miał problemu. Gra, w której uznaję, że granie na nieśmiertelności nie jest żadnym wstydem, bo to ginie się naprawdę tak często, że gdyby ktoś chciał to przejść na standardowym zestawie żyć, to miałby chyba przedsięwzięcie na dobre miesiące, żeby tę grę ukończyć. Frustracja, wydaje mi się, że nie jest jednak warta tego, żeby grać w to uczciwie. Można sobie włączyć nieśmiertelność i spokojnie mieć grę na naprawdę dość, dość dużo czasu. Jest na tyle wymagająca, na tyle jest dużym wyzwaniem, że spokojnie można sobie grać nawet na nieskończonych życiach. Tak więc tak wygląda Rick Dangerous, świetna platformówka, polecam MFX Retrogralnia.